Dzień dobry. Witamy w programie z cyklu Zawodowi Zawodowcy. Celem naszego programu jest jak najlepsze przedstawienie Państwu wybranego zawodu. Porozmawiamy z przedstawicielami branży, zobaczymy statystyki, poznamy wady i zalety wykonywania danej pracy. Będzie też słowo od eksperta. Zapraszamy przed odbiorniki i życzymy niezapomnianych wrażeń. Kto wie, może to właśnie dzisiejszy program będzie dla Państwa inspiracją do zaplanowania własnej kariery.
Przetwórstwo mleczarskie jest jedną z branż przemysłu spożywczego, która prężnie rozwija się w naszym kraju. Tak jak w większości branż coraz większą rolę odgrywa tu mechanizacja i automatyzacja produkcji. Wraz z wprowadzeniem nowoczesnych technologii pracodawcy w branży mleczarskiej poszukują wykwalifikowanej kadry technicznej. Potrzebni są specjaliści, którzy potrafią obsługiwać nowoczesne maszyny i urządzenia oraz prowadzić i nadzorować produkcję zgodnie z wymaganiami obowiązujących systemów jakości.
W studiu gościmy eksperta, który przybliży nam trochę ten zawód. Witamy.
Dzień dobry.
Chcemy dzisiaj opowiedzieć naszym widzom o zawodzie technik przetwórstwa mleczarskiego. Może zacznijmy od wyjaśnienia, na czym on polega.
Głównym zadaniem technika przetwórstwa mleczarskiego jest organizacja produkcji wyrobów mleczarskich oraz jej nadzorowanie. Nie jest to zawód popularny wśród młodych ludzi, dlatego postaramy się przybliżyć specyfikę tej pracy.
Absolwent szkoły prowadzącej kształcenie w zawodzie technik przetwórstwa mleczarskiego powinien być przygotowany do wykonywania zadań zawodowych w zakresie kwalifikacji SPC 02, produkcja wyrobów spożywczych z wykorzystaniem maszyn i urządzeń, pobierania surowców, materiałów i dodatków do produkcji wyrobów spożywczych z wykorzystaniem maszyn i urządzeń, wytwarzania półproduktów i wyrobów gotowych z zastosowaniem maszyn i urządzeń, obsługiwania maszyn i urządzeń wykorzystywanych w procesach przemysłu spożywczego, magazynowania wyrobów gotowych z wykorzystaniem urządzeń magazynowych i środków transportu wewnętrznego. W zakresie kwalifikacji SPC 06 organizacja i nadzorowanie produkcji wyrobów mleczarskich, planowania procesu technologicznego produkcji wyrobów mleczarskich, obsługiwania maszyn i urządzeń stosowanych do produkcji wyrobów mleczarskich, wytwarzania wyrobów mleczarskich, oceniania jakości gotowego wyrobu mleczarskiego na podstawie przeprowadzonych badań laboratoryjnych i dokumentacji monitorującej parametry technologiczne. Na co dzień bierze udział i sprawuje kontrolę nad procesem produkcji wyrobów mleczarskich, może zajmować się kontrolą, handlem lub marketingiem produktów mleczarskich, pracuje zespołowo w ciągłym kontakcie z innymi ludźmi, odpowiada za przebieg produkcji, jakość wyrobów oraz bezpieczeństwo i pracę podległych pracowników, pracuje w halach produkcyjnych, magazynach, chłodniach, laboratoriach i pomieszczeniach biurowych.
Mam do Pana kolejne pytanie. W jakich miejscach taka osoba może znaleźć zatrudnienie?
W firmach branży przetwórstwa mleczarskiego, takich jak mleczarnie czy zakłady przetwórcze. To może być praca przy produkcji, ocenianie produktów mleczarskich, handlu czy marketingu.
Zanim poproszę Pana o wypowiedź o wadach i zaletach wykonywania tego zawodu, połączmy się z naszą reporterką w terenie, zobaczmy i posłuchajmy, jak wygląda ta praca w praktyce. Halo Marto.
Kefir czy jogurt, maślanka? No, ja nie wiem, no naprawdę trudno się zdecydować, co by tu dzisiaj...
Marto, jesteśmy na wizji.
Już jesteśmy. Dzień dobry Państwu. Jak wiemy, produkty mleczne są zdrowe i smaczne. A to wszystko dzięki pracy osób takich jak nasz dzisiejszy rozmówca. No naprawdę trudno się zdecydować.
Dzień dobry.
Proszę powiedzieć naszym widzom, jak to się stało, że wykonuje Pani ten zawód?
Wybrałam naukę w technikum spożywczym, ponieważ ta branża jest mi bliska. Mama jest dietetykiem, a tata nadzoruje produkcję w zakładach wędliniarskich. Poza tym szkoła była na miejscu blisko mojego domu, więc to było wygodne. Na początku miałam pewne wątpliwości co do przetwórstwa akurat mleczarskiego, ale udało mi się odbyć praktyki w bardzo nowoczesnym zakładzie i to mnie przekonało. Tak naprawdę dopiero tam zobaczyłam, że to ciekawe. Moją pierwszą pracą była obsługa produkcji w zakładach mleczarskich, a teraz zajmuję się nadzorem jakości wyrobów.
Dziękuję. Do rozmowy wrócimy za chwilę, a tymczasem łączymy się ze studiem.
Dziękujemy za przekazane informacje. Przejdźmy do prezentacji dobrych i tych gorszych stron omawianego zawodu.
Tak, oczywiście. Wykonanie każdej pracy ma swoje zalety, ale także i wady. Zobaczmy porównanie. Zalety wykonywania zawodu technik przetwórstwa mleczarskiego. Praca zespołowa w kontakcie z ludźmi, praca w nowocześnie wyposażonych zakładach produkcyjnych w ciągle modernizowanej branży, praca urozmaicona, brak czynności rutynowych. Wada wykonywania zawodu technik przetwórstwa mleczarskiego. Najczęściej praca trzyzmianowa, także w niedzielę i święta, praca w hałasie, odpowiedzialność za bezpieczeństwo procesu produkcji, jakość wyrobów, powierzone surowce i maszyny.
Dziękuję. Połączmy się raz jeszcze z naszą reporterką w terenie. Halo Marto.
Halo, studio? Tak, jestem na miejscu.
Czy mogłabyś zapytać swojego gościa, jakie kompetencje trzeba mieć, by wykonywać ten zawód?
Jak sama pani słyszy, mój kolega w studio ma jeszcze do pani pytanie. Nasi widzowie zapewne również są ciekawi, co powinno cechować osobę pracującą w tym zawodzie.
Myślę, że cenne zdolności to dobra organizacja pracy i podzielność uwagi. Jeśli pracujemy przy produkcji, to trzeba być dokładnym, cierpliwym i spostrzegawczym. Jeśli zarządzamy zespołem, to przydatne są umiejętności komunikacyjne.
Dziękuję za uzupełnienie. A my przygotowaliśmy dodatkowy materiał, który przybliży Państwu ten zawód.
Czynności, które między innymi wykonuje technik przetwórstwa mleczarskiego. Klasyfikuje i opisuje produkty mleczarskie. Dobiera i ocenia jakość surowców, dozwolonych substancji dodatkowych, substancji pomagających w przetwarzaniu wyrobów mleczarskich. Rozlicza zużycie surowców, półproduktów i materiałów pomocniczych do produkcji wyrobów mleczarskich. Pobiera do badań próbki surowców, dodatków do żywności, półproduktów i wyrobów mleczarskich. Stosuje przepisy sanitarno-epidemiologiczne i ochrony środowiska dotyczące badania żywności. Dobiera i obsługuje maszyny i urządzenia do produkcji wyrobów mleczarskich. Obsługuje linie produkcyjne. Organizuje i nadzoruje procesy produkcji wyrobów mleczarskich. Planuje zagospodarowanie produktów ubocznych i odpadów produkcyjnych. Dobiera środki transportu wewnętrznego w zakładach przetwórstwa mleczarskiego.
Otrzymaliśmy sporą garść bardzo ważnych informacji. Panie ekspercie, muszę dopytać, czy są jakieś przeciwwskazania zdrowotne do wykonywania tego zawodu?
Tak jak w przypadku wszystkich zawodów mających związek z żywnością, przeciwwskazaniem jest nosicielstwo chorób zakaźnych. Ponadto choroby skóry, alergie, padaczka oraz zaburzenia smaku, węchu i dotyku.
I ostatnie już dzisiaj pytanie. Proszę powiedzieć, jakie są perspektywy pracy w tym zawodzie.
Tutaj posłużę się przygotowanym wcześniej materiałem. Proszę spojrzeć.
Technik przetwórstwa mleczarskiego znajdzie zatrudnienie w zakładach produkcji lub przetwórstwa mleka, w laboratoriach oceniających wyroby mleczarskie i surowce oraz firmach dystrybuujących produkty mleczarskie.
Na zakończenie chciałbym dodać, że przy wyborze zawodu przyglądajmy się uważnie swoim predyspozycjom i zainteresowaniom. Pamiętajmy, że każdy zawód jest potrzebny i znajdzie swoje miejsce na rynku pracy.
Dziękuję panu za obecność w studio. Dzięki wiedzy naszych ekspertów i pracy redaktorów w terenie poznaliśmy bliżej kolejny zawód, jego specyfikę i wymagania. Dzisiaj już się żegnamy. Dziękuję i do zobaczenia.
Jeśli chcesz pracować w zawodzie technik przetwórstwa mleczarskiego, możesz wybrać następujące ścieżki kształcenia. Ścieżka pierwsza. Technikum 5 lat. Egzaminy zawodowe z kwalifikacji w trakcie trwania nauki SPC 02 i SPC 06. Studia wyższe po maturze lub praca w zawodzie technik przetwórstwa mleczarskiego. Ścieżka druga. Branżowa szkoła pierwszego stopnia, kierunek operator maszyn i urządzeń przemysłu spożywczego 3 lata. Egzamin zawodowy z kwalifikacji w trakcie trwania nauki SPC 02. Praca w zawodzie operator maszyn i urządzeń przemysłu spożywczego lub i Branżowa szkoła drugiego stopnia, kierunek technik przetwórstwa mleczarskiego, 2 lata. Egzamin zawodowy z kwalifikacji w trakcie trwania nauki SPC 06 lub wykształcenie średnie lub średnie branżowe oraz kwalifikacyjny kurs zawodowy SPC 06. Potwierdzenie kwalifikacji SPC 06 egzaminem zorganizowanym przez Okręgową Komisję Egzaminacyjną. Uzyskanie kwalifikacji SPC 06, studia wyższe po maturze lub praca w zawodzie technik przetwórstwa mleczarskiego. Ścieżka trzecia. Kwalifikacyjne kursy zawodowe SPC 02 i SPC 06 lub 2 lata pracy w zawodzie lub 2 lata nauki w zawodzie oraz wykształcenie średnie lub średnie branżowe. Potwierdzenie kwalifikacji SPC 02 i SPC 06 egzaminami zorganizowanymi przez Okręgową Komisję Egzaminacyjną, studia wyższe po maturze lub praca w zawodzie technik przetwórstwa mleczarskiego.